On już z niego nie wychodzi. Normalnie. Proszę bardzo.
Masz już klamkę?
Tak, <laughs> pokażę ci później, jak działa. Niech to leży lepiej tu, Władziu. No. Pomóc ci?
Nie, już nie.
Dobra. Cyk. Czekaj, ten pas to ja ci, Władziuniu, może ja ci wezmę, bo to chyba nie jest najczystsze. Wiesz? Dobra. Jest pas. Proszę bardzo, panie operatorze.
Okej.
A, czekaj. A klucze? Mam klucze czy nie?
Nie wiem.
Chyba nie. Dobra, zgaszę, bo strasznie.
Cześć, ugryzio.
Czekaj, ja może mam. Nie, chyba nie ma.
Nie wiem.
Już wracam, sekundkę.
Okej. Co tam ugryzio? Co? No co? Co tam?
Dobra, patrz jak odpala.
Na widok kluczyka.
Na widok kluczyka już się nauczyłeś. <clears throat> No. Czekaj, sam się zamknę. <laughs>
Ugryź patrzy przez okno.
On jak tylko podjechałem, otworzyłem drzwi, to wszedł i w ogóle nie wysiadał z niego.
Hmm.
No.
O, patrz kto jedzie.
Właśnie nie wiem. W S K jakaś. Fajna, nie?
Hmm?
Drugi raz nim jedziesz, nie, Władek?
Tak.
I jak?
Fajny. Ale nie tak do końca.
No.
Bo rusza e, tak od razu już. Co nie?
No, tak szarpie trochę, ale to jest do wyczucia, wiesz.
No.
Każdy samochód inaczej reaguje.
No.
Nie przejmuj się.
Wiem.
Cyk, dwójeczka, no. A wiesz, że dzisiaj się sprzeda ten Crown Victoria, ten Mercury?
Naprawdę?
No, po naszym filmie, wiesz?
To on był na sprzedaż?
Tak. Chyba że ten gościu coś wymyśli, co, co po niego jedzie i nie będzie chciał zapłacić tyle, ile Radek chce, no to wtedy my go bierzemy.
Hmm. Okay. Mogę tu na razie skończyć?
Możesz, Wadzio, pewnie.
Okej.
Mm.
No, <laughs> tak, dokładnie tak. Widzisz? Proszę, Ugryniu. <laughs> Widziałeś?
Kołpaki z Audi.
No. I co?
Prościej.
O, gracje.
Prawie. To ty zostawiamy?
Nie, tylko nie chcę rzucać na nie. Dobra, rzucimy je na wierzch. I musimy pamiętać, żeby je dzisiaj wywalić.
Daj łapę.
Po drodze najlepiej.
Mhm. Ugryź, chodź tu. Zapomniałem.
Luzik. To się chyba nie domyka tak, tak jak powinno.
Może to trzeba tak mocniej puścić.
No jest. Dobra. Chodź, Wadziunio, przejdziemy się z nim trochę.
No i zamykamy to to?
Przecież on tu musi wejść jeszcze, spokojnie. Wygląda jak podnoszony dach. Wadziunio, weź sobie tą szczotkę.
Tak. Hmm.
Nie, widzisz, nie trzeba było tego nie dotykać, teraz będziesz miał łapy brudne. Dobra, ja to biorę. Weź sobie szczotkę, Władek.
No.
No, fotel sobie wytrzyj, tak jak ci mówiłem. No. Dobra, okej. Cyk, odkładaj szczotkę. Wołaj sierściucha.
Ugryź, chodź, hop, hop. Nie, nie.
Weź mu tam ogon, Władek.
Ugryź.
Już? O, o, <laughs> klamka wypadła. Ale to dobrze.
Nie.
Trzymaj go tam. Jeszcze. O, teraz. Jo. Dobra. No i co, odpali? Tak jak zawsze?
Okej.
Zaczekaj!
Okay.
No tak, bo tak to znalazł, ale to trzeba...
<laughs> Jest klamka.
<laughs> Co to jest?
Poczekaj.
<laughs> Okej. Uwaga! Pierwsze co mogę zrobić, bum!
I jak? Super, nie?
No ekstra, ekstra.
Lepiej tym niż bębką, tak?
Nie!
Staraj się, Matyś. Nie, nie siadaj tu, bo się ubrudzisz, kobito. Tu wszystko jest uwalone. Ale jak? Ty go pierwszy raz widzisz?
No tak.
No i co?
Ekstra, serio. Tylko pierwszy raz teraz widzisz? No tak. Mam fajne panele.
<laughs> Panele to jest wykładzina gumowa.
Okej. Idę po rękawiczki.
Yy, Wadziunio, weź rękawiczki i weź mi wodę, tam gdzieś jest otwarta. Chyba w rowerze mam.
Dobra, nie gdzieś nie chcę od niego wychodzić.
Nie, zobaczysz, jak tylko postawię go tam, tam gdzie mój rower stoi, to on do niego wsiądzie i nie będzie chciał wychodzić. Ja go zostawię dzisiaj w ogóle otwartego. Jak nas nie będzie, to też będzie stał tutaj otwarty i będzie ugryzia budą.
Okej.
No, zobaczymy, czy będzie chciał spać w nim, ale myślę, że tak. Dobra, teraz mi jest potrzebna potrzebna jakaś płachta tutaj albo, albo coś. No, samo zło. Niestety. Oj, sorki, ugryź.
Te leżaki jak najbardziej tu pasują, przyznajcie. Ale on raczej rekreacyjnym wozem już nie będzie. Dokona chyba żywota w robocie.
Skończyłeś?
Skończyłem. Ups, jeszcze. Dobra, teraz. Wadziunio! Weź to sobie zanieś tam przed dom, dobra, na ten murek. Wiktor już pojechał, czy nie?
Nie, nadal.
Niezłe jaja, że to odpala normalnie. Od strzała. Hej!
Tak, drewno już. Kostka zaplamiona olejem. Koniec roboty. Tak, tak, jest jeszcze Wiktor, tak? Ten pan Wiktor jeszcze jest?